Stary Fordon, jedno z bydgoskich osiedli, przez lata zapomniane i zaniedbane. Niewielu bydgoszczan ma świadomość bogatej historii tego miejsca, bo Fordon to dzielnica inna niż wszystkie. trzeciego lipca tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku król Władysław Jagiełło ulokował tu miasto zwane Fordanem. Od połowy szesnastego wieku stało się ono miejscem zamieszkania dla Polaków i Żydów. Z czasem od tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku doszła trzecia nacja, niemieccy koloniści. Od tego czasu możemy mówić o mieście trzech kultur, trzech nacji i trzech religii. Przez dziesiątki lat tak różni wobec siebie sąsiedzi wspólnie żyli i pracowali. Podzielił ich nacjonalizm, który był motorem Holokaustu, zniewolenia Polaków i ostatecznie wygnania Niemców. Druga wojna światowa zniszczyła tamten świat bezpowrotnie. Stowarzyszenie Miłośników Starego Fordonu od czterech lat organizuje wydarzenie Jedno Miasto, Trzy Kultury. Nadrzędnym zadaniem tych działań jest rewitalizacja społeczna dawnego miasta Fordon, przywrócenie z odmętów niepamięci historii ludzi i wydarzeń, jakie były siłą napędową tego miasta. Organizatorzy kładą szczególny nacisk na pozostawienie trwałych i czytelnych śladów dla przyszłych pokoleń. Stąd między innymi budowa lapidarium cmentarza ewangelickiego, realizacja projektów filmowych, teledysku Kultura oraz dokumentu Fordon Historia Królewskiego Miasta. Tematem czwartej edycji są trzy odcienie wolności: Polacy, Niemcy i Żydzi. Pamięć wykuta w kamieniu.
Cztery lata to robimy. Jest to jeden dzień w roku, we wrześniu, poświęcony historii Fordonu. Staramy się, żeby zawsze coś po tym zostało, więc i mamy i tutaj w synagodze i stałą wystawę macew, dokumentów Dawida Ozera, mamy lapidarium zbudowaliśmy, tak? Dostaliśmy wyróżnienie w Opolu, w Europejskich Dniach Dziedzictwa. Dla nas olbrzymie, bo jesteśmy społecznikami i przede wszystkim jesteśmy amatorami, a nie zawodowcami, ale pełni pasji wszyscy. Robimy taką, to, to jedno miasto trzy kultury właśnie po to, żeby pokazać, jaki potencjał tutaj jest. Potencjał historii, opowieści o ludziach. Dzisiejsza wycieczka, na którą przyszło naprawdę dużo osób, no takiego człowieka jak ja uskrzydla, że mogę być może po raz enty tą samą opowieść w tej czy innej formie przedstawić i widzę w tych słuchaczach zdziwienie, zaciekawienie, no radość czasami. Ktoś podchodzi do mnie, później mówi, ja tu mieszkam całe życie i tej historii nie znałem. No wówczas człowiek ma świadomość, że warto to robić.
Trzon wydarzenia stanowi co roku spacer połączony ze zwiedzaniem. Regionalista, przewodnik po Fordonie, autor publikacji o historii dawnego miasta Damian Rączka bez wytchnienia opowiada o historii, tajemnicach i innych ciekawostkach miasta Fordon, dziś bydgoskiej dzielnicy. Pamięć wykuta w kamieniu, obelisk ku czci pomordowanych mieszkańców Fordonu, osiemnastowieczny cmentarz Świętego Jana, lapidarium cmentarza katolickiego pod wezwaniem Świętego Jana, pamiątka po ważnych postaciach Fordonu pochowanych na tej nekropolii. Dzięki pasji historyka oczom i uszom zgromadzonych nie umknie nawet mała przestrzelina, która prowadzi do drugowojennej historii i zdobycia miasta przez Sowietów. Grób zamordowanego przez Niemców ukochanego burmistrza Fordonu Wacława Wawrzyniaka, lapidarium cmentarza ewangelickiego, resztki nekropolii uratowane przez lokalnych pasjonatów, w końcu wspaniałe kościoły Świętego Jana i Świętego Mikołaja i historię o tym, jak świątynie wymieniły się dzwonami. A to Kuczka, altanka zbudowana na żydowskie święto szałasów, jedna z niewielu ocalałych w Polsce i przypominająca o tym, że i Żydzi zamieszkiwali przed wojną Stary Fordon. Wycieczka trwająca ponad dwie godziny zrobiła na zwiedzających ogromne wrażenie.
Niewątpliwie dla mnie Damian Rączka, czyli Amon Fordoński, tak, jest skarbnicą wiedzy i obserwując uczestników wycieczki, zwróćmy uwagę na to, że wszyscy słuchają go jak zaczarowani. Ja, która niekoniecznie lubię historię, słucham Amona. Nie ma wyuczonego tekstu, którym nas obdarowuje. On, on opowiada z sercem, opowiada tak, że zaciekawi i dorosłego, i, i, i młodego człowieka. Także naprawdę chylę czoła, każdy historyk powinien tak prze, przekładać swoją wiedzę, jak on to robi.
Zależy nam na tym, żeby nasi harcerze również posiadali jakąś świadomość historyczną. Chcielibyśmy, żeby no, zgłębiali ją no, przy okazji chociażby takich właśnie wycieczek, takich spacerów, które tutaj organizuje na przykład Stowarzyszenie Miłośników Starego Fordonu.
Jak wam się podoba?
No, jest rewelacyjnie.
Bardzo ciekawie było prowadzone.
Dowiedzieliście się czegoś o Starym Fordonie?
Oczywiście.
A mieszkacie tutaj gdzieś w pobliżu?
Z Bydgoszczy jesteśmy.
Aha. I co, znaliście tą historię?
Absolutnie nie. Zupełnie nowo, zupełna nowość. Wiedziałam, że Żydzi tutaj mieszkali, e, ale jakby nie, że spotykały się tak odrębne kultury.
Co was najbardziej zaciekawiło?
Właśnie to, że te trzy kultury razem tutaj żyły tak blisko i potrafiły bezkonfliktowo funkcjonować.
Nie jest to moja pierwsza wycieczka. Zawsze jestem pod ogromnym wrażeniem prowadzącego wycieczkę samego Fordonu. Zawsze chętnie tu wracam. Nie jestem ani z Fordonu, ani z Bydgoszczy. Przyjechałam specjalnie na dzisiejsze święto z Gdańska.
Poza historią, która jest cudownie ukazana, niesamowite wrażenie robi Fordon, który się pięknie rewitalizuje, remontuje i to cieszy.
Jedno miasto, trzy kultury zdążyło w ciągu ostatnich czterech lat przebić się do świadomości nie tylko mieszkańców Fordonu i Bydgoszczy. To impreza znana już w całej Polsce. Gwarantem sukcesu jest tu bez wątpienia pasja, zaangażowanie i prawdziwie wciągająca historia miasta.
Oczywiście, że ma wspaniałą historię, tym bardziej chcemy ją promować. Podam dzisiaj taki fajny przykład, gdzie pan w wieku czterdziestu czterech lat zwrócił się do przyjaciela Damiana. Mieszkam tu od czterdziestu czterech lat i nie wiedziałem, że to miejsce ma tyle historii, że, że ta historia jest taka wspaniała. Jak to jest możliwe? No. O to właśnie nam chodzi. To jest ta prawdziwa rewitalizacja, żeby ci mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, poznali to miejsce, poznali miejsce, w którym mieszkają.
Bo to poznanie własnego gniazda, domu, ukochanej dzielnicy, jak mówią o starym Fordonie jego mieszkańcy, to prawdziwie społeczna rewitalizacja. Nie tylko o te nowe, wspaniałe drogi i chodniki chodzi. Najważniejsi są ludzie, to oni muszą chcieć zmieniać Fordon.
Rewitalizacja dotyczy, oznacza ożywienie. Oznacza ożywienie życia ludzi w przestrzeni niematerialnej głównie. A oczywiście ona jest widzialna poprzez materialne znaki, natomiast chodzi, dotyczy to głównie odnowienia tożsamości mieszkańców, poczucia dumy z tego, skąd są, z czym są związani i ożywienia ich pamięci. Jedno Miasto, Trzy Kultury, tegoroczna edycja to jest właśnie pamięć wykuta w kamieniu. A czym jest pamięć? Tak naprawdę nadajemy znaczenie temu, co jest dla nas ważne i na tym się koncentrujemy. W związku z tym, jeżeli ludzie, którzy tu przychodzą, mieszkają od kilkudziesięciu lat w Fordonie i pierwszy raz słyszą historię tego miejsca, to znaczy, że to będzie realna zmiana w ich życiu. Ich życie w Fordonie będzie już inaczej wyglądało. I to jest rewitalizacja, to jest zmiana stylu życia i myślenia, o którą nam chodzi.
Pamięć historyczna, pamięć zbiorowa to wspólne doświadczenie, które najsilniej związuje lokalną społeczność z miejscem, jest podstawą budowania tożsamości. I to właśnie tutaj, w murach synagogi, świątyni żydowskiej, rozmawiano o tym, co w życiu narodu i ostatecznie w życiu lokalnego społeczeństwa najważniejsze.
Problem pamięci, pamięci zbiorowej, pamięci społecznej, pamięci historycznej, bo to są różne nazwy, to jest dzisiaj jeden z takich najbardziej zajmujących, powiedziałbym modnych trochę tematów, którym się zajmują historycy zawodowo. To, co tu widzimy, czyli mury, to jest rzecz oczywiście bardzo ważna, ale podstawową i zasadniczą rzeczą są ludzkie umysły, są, jest to, co ludzie mają w głowach. Te badania nad pamięcią, o których ja mówiłem, to one nie dotyczą tylko i wyłącznie zapamiętywania, one równie dobrze dotyczą zapominania. Zapominanie, o czym dzisiaj zresztą będę mówił, ono ma różne funkcje. To nie jest tak, że zapomnienie zawsze jest złe.
Yy, przeważnie jest złe. Yy, złe jest wtedy, kiedy mm, przede wszystkim prowadzi do tego, że się wyrzuca z pamięci zróżnicowanie, wielokulturowość, yy, tak jak było tu zresztą w Fordonie, co jest też waszą inicjatywą, prawda, Jedno Miasto, Trzy Kultury. Yy, odtworzenie tego za pomocą rewitalizacji budynków yy, w pamięci ludzkiej, no to jest rzecz no, zupełnie takim podstawowym wymiarze. Tym niemniej tu chodzi o to, żebyśmy sami się przekonali albo zostali przez kogoś przekonani, że nasze korzenie są dawne, że jesteśmy wspólnotą silną, że jesteśmy wspólnotą, która jest głęboko zakorzeniona w historii.
Wykład dotyczący pamięci i tożsamości był preludium do otwarcia niezwykle ciekawej wystawy Judaika, wyposażenie synagogi i domu oraz Fordon na pocztówce i fotografii. To zaledwie garść pamiątek, ale niezwykle cennych pamiątek, które bezpośrednio związane są ze Starym Fordonem, mówili kuratorzy wystawy. Przedmioty zbierano latami, w końcu mogły one zostać zaprezentowane szerszej publiczności. Nie można nie być pod wrażeniem ogromnej wiedzy, jaką pasjonaci Starego Fordonu mają o swojej dzielnicy. Efektem wieloletniej pracy badawczej jest książka pod tytułem Fordon – przewodnik po zapomnianym mieście. Jej autorem jest regionalista, wspomniany już Damian Rączka, którego wiedza robi wrażenie nawet na rodowitych mieszkańcach Fordonu.
Ma, ma wielki dar, mówi z wielką swadą, rzeczywiście no, od, chyba przywraca ducha po prostu tego miejsca i, i tu jest naprawdę wiele rzeczy, o których warto pamiętać. Także no, bardzo się cieszę, że, że to też będzie spisane, bo jednak ja wiem, że świat się zrobił bardzo mocno elektroniczny, ale ktoś kiedyś może, yy, no, no nie wiem, no, ja się wychowałem na książkach, więc dla mnie to, to że, że część tych rzeczy będzie spisanych, o których on opowiada, to jest wartość po prostu i, i dlatego też dzisiaj tutaj jestem.
Mówimy o przewodniku, który jest świetny, ale mówimy też o ludziach, bo Fordon ma szczęście do ludzi.
To prawda, tak. Znaczy to jest taki chyba jeden z piękniejszych przykładów, że z takiego buntu społecznego, przecież ta pierwsza inicjatywa to było chodzenie na pasach, taki bunt społeczny dotyczący tego, że, że dzielnica jest zapomniana i szczególnie przez władze miasta, a teraz no, przekształciło się to w bardzo wiele dobrych, pozytywnych takich działań, począwszy od kultury, promocji, imprez, także no ja jestem, no, no zresztą ja o tym jakby wprost też mówię, no ja jestem dumny z tego, że, że jestem chłopakiem z tego Fordona, teraz to nabrało takiego, takiego pięknego wymiaru właśnie dzięki takim ludziom jak Amon i Stowarzyszeniu Miłośników Starego Fordonu i różnym społecznikom, którzy się angażują w różne rzeczy, więc no trzeba było dzisiaj tutaj być.
Na koniec wspaniałego fordońskiego wydarzenia odbył się równie niezwykły koncert. Na scenie pojawił się międzynarodowy zespół Sztetl, który z pasją wykonuje zapomnianą już nieco muzykę klezmerską.
Zespół Sztetl został założony z członków, byłych członków kapeli Orkiestry Klezmerskiej Teatru Sejneńskiego, ponieważ wszyscy pochodzimy z Sejn, małego miasteczka w północno-wschodniej Polsce. Tak, wiedzieliśmy, że będziemy grać w starej synagodze i wysiadając tutaj pod tą synagogą poczuliśmy się trochę jak w Sejnach, ponieważ tam też jest stara opuszczona synagoga przerobiona na salę koncertową i galerię. I tam uczyliśmy się grać, tam, tam budowaliśmy koncerty, spektakle teatralne i dla nas to jest naturalna przestrzeń. Łe- Łezka wokół się zakręciła, jak tu wysiedliśmy, tak.
Czujecie się trochę jak w domu. Dzięki waszej muzyce odbudowujecie również tożsamość Fordonu, bo mówimy o trzech kulturach.
Tak, to prawda. Kultura żydowska, niemiecka i polska, które kiedyś współżyły ze sobą, teraz, teraz już się to nie zdarza na naszych terenach.
Trzy odcienie wolności. Polacy, Niemcy i Żydzi. Pamięć wykuta w kamieniu. Taką pamięć i taką tożsamość pełną wzajemnego zrozumienia, szacunku, miłości do lokalnej ojczyzny chcą budować miłośnicy Starego Fordonu. Udaje się to znakomicie. Exegi Monumentum stawiają pomnik mieszkańcom dawnego miasta, dziś osiedla Bydgoszczy, Kazimierza Północy. Stawiają pomnik mieszkańcom, o których pamięć niesie się po uliczkach echem rozmów w jidysz, po niemiecku i po polsku.